Tak jak się spodziewałem, jest 5%, ale wpadła duża kulka zielona, także bardzo fajnie. Oprócz tego nic, chociaż twarde drewno też mi się przyda. Co w skrzyni tytanów? Bilety, fajnie. Jeśli chodzi o turniej, no to spodziewałem się, że będę w tych 5%, z tego względu, że obrona spadła z B na C, więc no ciężko byłoby się przebić. 14, prawie 15 tysięcy miejsce. Patrzcie, jak jest w ogóle ciasno, jak ludzie ostatnio dobrze grają turnieje. Szybki rzut na Polaków. Kaki 2013, bardzo fajnie. Fajny wynik, nie widziałem gdzie przez całe 5 dni, a tutaj nagle hop. To top 100. Ziębas, brawo my, brawo ty. Jestem ciekaw, czy jest Omenis. Villanois Lightness, cały czas byłeś w sumie w tym top 100, więc fajnie, że się udało utrzymać. Ograć Buchmachera też gratulacje dla Ciebie. Sojusz widzę taki trochę słabszy. No i nie ma Cię Omenis, no szkoda, szkoda. Pewnie jakieś potknięcie w ostatni dzień. No i jak przyjdzie nowy dzień, nowe ustawienie turnieju, chociaż już wiem, jaki jest ten turniej, to coś tutaj dogramy i przy okazji dorzucę moje wyniki. Aczkolwiek już raczej nie będę poprawiał epickiego, chciałem przez moment zawalczyć na top 10, ale przeraziłem się, jak to trzeba ile flaszek. Mieliśmy z Pyzonem taki plan, że sobie wskoczymy do top 10 razem, ale za dużo flaszek idzie, żeby tutaj powalczyć. Legendy jednak też top 100 odpuszczam. I tutaj pewnie jeszcze coś poprawię, żeby zostać w tym... Aha, wyniki miałem pokazać. Tak legenda, tak epicki i tak rzadki. Mam nadzieję, że tyle w sumie na rzadkim już wystarczy. Nie będę musiał poprawiać, aczkolwiek no każdym dniem tracę swoją pozycję. To tyle ode mnie. Na chwilę obecną zaraz będzie ustawienie drużyny turniejowej na poniedziałek. Witam wszystkich dzisiaj. Szybciutko odbiorę tylko sobie Alka odłamki. Wszystko tutaj jest. Zobaczmy, co tutaj ciekawego. O, Paladyna widzę, że ostatnio trochę zużyłem, no to trzeba by pobrać. Druida to samo.
I Paladyna. Także z Alka odłamków nic ciekawego, 3 razy symbole, ale za to mamy kilka rolek do puszczenia. Kilka to znaczy dwie. I mam nadzieję, że wpadnie mi albo kombinacja Super Alf, albo zwykła kombinacja. No zobaczmy, co tutaj ciekawego. Rzadka mroku. O, piątka lodowa, bardzo mnie to cieszy, bo nie mam żadnej chyba w tym momencie. Chyba Alf się nie ma co spodziewać dzisiaj. Ale wszystkie ogniste też chętnie przyjmę. No niestety. Ale jest lodowa, więc bardzo mnie to cieszy. Puścimy drugą rolkę. Ok, znowu lodowa piątka. Lodowa, znaczy legendarna żółta, też spoko. Potrzebuję dwóch alf. Ok, piątka. Kolejna, tym razem ognista. I dwie alfy, proszę, dwie alfy. Niestety. Ale świetnie, że są te piątki, bo okej, lodowy, znaczy ognistych trochę jest. No, dawajcie te alfy. <laughs> Pierwszy strzał i 5 alf. Pięknie. Dobra, myślę, że już wykorzystałem nic swojego szczęścia. Ten sobie zostawię już na kolejną rolkę. No i to tyle. Dzięki za obejrzenie tego szorcika. Trzymajcie się. Przed nami szturm. Pięciogwiazdkowy bez koloru żółtego. I oczywiście jak to szturm? Myślę, że głównymi postaciami, które powinny być w drużynie obronnej, no to jest standardowe ułożenie babcia i Kalo, ale wtedy Kalo jest na pozycji pierwszej, a babcia na piątej. Z tego względu, że jeśli byłoby na odwrót i babcia by wszystkich wskrzesiła, no to Kalo by nie miał kogo wtedy kopiować, dlatego zawsze Kalo musi być na jedynce. I wtedy ma oczywiście też szansę wskrzesić babcię, jakby ona padła pierwsza, a ona może wskrzesić pozostałych. Także jeśli gracie tylko Kalo bez wskrzeszacza, no to ustawiacie go na piątce, a jeśli gracie ze wskrzeszaczem, to ustawiacie go Kalo na jedynce.
Na pewno też fajną opcją jest mieć prowokację startową. Macie tutaj do dyspozycji naprawdę kilka postaci: Krampus, Ludwik, Królowa Anna, Rycerz i tak dalej, i tak dalej. Coś tam się na pewno znajdzie, a jak nie macie, to zawsze Krzewo Niedźwiedzica też może znaleźć miejsce w drużynie, nawet takiej na turnieju pięciogwiazdkowym. No i oprócz takich dwóch kart fajnie jest mieć w drużynie obronnej kogoś, kto obniża atak. Ja mam tutaj bestię i fajnie mieć po prostu damage dealerów, czyli ja tutaj mam Gilasha i Kufu, ale na przykład kartami typowo właśnie szturmowymi, no to są jeszcze, no zerknijmy sobie, tutaj mam Hel na przykład, bardzo fajna postać na szturm, ale już nie mam gdzie jej wcisnąć. Później Złodrzew też jest cały czas, no ja wiem, że już jest to pięciogwiazdkowy turniej, ale cały czas jest to naprawdę spoko karta szturmowa. Kogo my tam jeszcze mamy takiego cało, też na pewno jest fajną opcją. Isarnia, jeśli ktoś gra free to play i ma Isarnię zrobioną, jak najbardziej może się znaleźć w drużynie obronnej. Z zielonych Franz na przykład jest spoko, oczywiście babcia, oczywiście Kalo. A w czerwonych no to mamy, no to ja akurat Kufu, Kolen też jest całkiem spoko, tylko że bije w trzech, dlatego wolę dać sobie Kufu. Na pewno jak macie jakieś ciemnopierze, Aramisy, to są karty, które jeśli karta daje życie ponad stan, jakieś niewrażliwości, to jest na pewno cenione na szturmach. Musicie zrobić taką drużynę, żeby mogła ustać i wyprowadzić celny cios kontratakujący. W moim ustawieniu prawdopodobnie przeciwnik się po jednym uderzeniu nie pozbiera. Jeśli odpali bestia, Kufu i Gilash poprawi, to myślę, że to ściąga całą drużynę od razu. A Kalo z Ludwikiem są tutaj supportami. Wiem, że gobliny się też bardzo dobrze sprawują na tym trybie. Nie wiem, co mam jeszcze wam więcej doradzić, no bo na pewno dajcie sobie kogoś z prowokacją, dajcie sobie Kalo jak macie, dajcie sobie obniżenie ataku lub defa przeciwnikowi, może być Złodrzew, może być bestia, może być Ukonen i do tego jakieś mocne uderzenia. Lekarz ponad stan też jest naprawdę fajną opcją. Aramis, Hathor. Tam widziałem na że niektórzy dają Arko, bo tworzy miniony, daje kamienną skórę i no, leczy w sumie nie za wiele, ale ta kamienna skóra i miniony coś tam pomagają. Tylko że Arko na szturmie według mnie nie jest aż taki trudny do przejścia z tego względu, że byle Grimbel czy inna karta, która zjada miniony, sobie fajnie radzi na Arko i nawet jeśli się nie uda wybić Arko na sam Sam początek, do tego obstawę się wybija, a później mamy szukanie klocków z prawej, z lewej strony i on niech sobie tam tą kamienną skórę rzuca. Ale można go połączyć na przykład z Kalo i wtedy dostaną rodzinę, że będą odporni na truciznę i oparzenia. Często gęsto ludzie atakując gargulce nie zwracają na to uwagi i potem są zdziwieni albo mówią, a dobra, już tam tego nie dobijam, bo się spali albo się zatruje, a potem tak patrzę na tą drużynę obronną i czemu ta karta dalej stoi. Także zwracajcie uwagę przed atakowaniem, kogo bijecie, jaką ma klasę i będzie wszystko dobrze. Szturm to jest jedna z fajniejszych opcji do grania. Niby jak to nazywają loteriada, ale według mnie jeśli się gra na 3, a można ci 4 kolory, to może tutaj fajnie sobie powalczyć. Najważniejsze to mieć oddziały na przynajmniej tym 11 poziomie. Wtedy na pewno Wam się będą karty ładowały na 7, na 6 klocków i macie szeroki wachlarz wtedy umiejętności do kontrolowania przeciwnika. Ja zapewne będę grał trzema niebieskimi. Będzie to Bestia, będzie to Gilasz i chyba i Sarnia, ale zobaczę jeszcze. Na pewno będzie Ludwik grał zawsze i zobaczę, czy będę grał z jakimś lekarzem, czy cały czas będę grał ofensywną piątką. Dajcie znać, jaki Wy macie pomysł na drużynę obronną i życzę wszystkim powodzenia.